Dzień dobry, witam serdecznie na moim nowym kanale. Dziś chciałabym zrobić czytanie, zaproponować możliwość zrobienia czytania dla osób, które zainteresowane są przyszłością relacji z osobą, o której myślą, z którą już być może mają jakąś relację, tylko czują się niepewnie, nie wiedzą, do czego ta relacja może prowadzić. Więc chciałam serdecznie zaprosić na zrobienie odczytu. Chciałam tylko powiedzieć, że odczyt jest to czytanie kolektywne, tak? Nie z każdym może to czytanie rezonować. Zapraszam do sesji indywidualnych, do czytań indywidualnych, również do pomocy energetycznej, jeżeli jest taka potrzeba. No i co? I zapraszam do krótkiego czytanka. Karty są oczyszczone białą szałwią, przetasowane. Ja tylko sobie je tutaj troszeczkę jeszcze przygotuję. Dobrze. Poproszę o przekaz. Jaka przyszłość czeka osoby mnie oglądające z osobami, o których myślą lub tworzą już relacje? Proszę o przekaz. Karty szaleją. Wieża, giermek buław, giermek kielichów. Dobrze, poproszę o przekaz. Jaka przyszłość czeka osoby mnie oglądające z osobami, o których myślą, bądź już z którymi mają już jakieś relacje. Głupiec wyleciał. Diabeł, synka mieczy, dwójka kielichów i rycerz mieczy. Dobrze. Dobrze. Rycerz mieczy, siódemka mieczy i królowa buław. Jeszcze jedną kartę bym chciała. Jaka przyszłość? Aha, piątka mieczy. Dobrze. Dziesiątka kielichów i królowa kielichów. Królowa buław. Dobrze. Co jeszcze jest? Pustelnik, król mieczy, trójka mieczy, dwójka buław, rydwan. Czyli tutaj w tych relacjach może być ktoś jeszcze. Pytamy, czy ta królowa kielichów to jest energia osób, które mnie słuchają?
Nie. Dobrze, czyli tutaj może być ktoś jeszcze w tej relacji. Dobrze, czyli tak, tutaj widzę ogólnie rzecz biorąc, że tutaj prawdopodobnie albo się już coś posypało, albo się coś posypie w bardzo niedługim czasie. Ale tutaj byłyby chęci naprawienia tej relacji i osiągnięcia nowego etapu, tak? Pomimo blokad, ale jest potencjał. Dobrze, dopytamy sobie te karty. W sumie wezmę te. Dobra. O czym mówi karta wieży? Dwójka mieczy, czyli blokady, tak? Blokady, niezdecydowanie, czy powinno się wejść w tą relację i odbudować to, co było, czy po prostu, aby po prostu tą sytuację zostawić tak, jak jest, tak? Na takim samym poziomie lub niższym, tak? Dobrze, o czym mówi giermek buław? O słońcu. Czyli jest tutaj chęć wyjścia z propozycją stworzenia czegoś więcej i ciepłe uczucia. O czym mówi giermek kielichów? O pustelniku. Czyli pomimo chęci, pomimo ciepłych uczuć jest tutaj oddalenie, tak? Dobrze, o czym mówi król buław? Czyli nie chęć podjęcia się nowej drogi, ale nie do końca wiadomo, czy ta droga jest słuszna, tak? O czym mówi głupiec? O czym mówi znowu królowa kielichów. Czyli głupiec mówi o chęci rozpoczęcia nowego rozdziału w tej relacji. Jest potencjał, jest przeogromna chęć, ale również jest prawdopodobnie osoba trzecia, ponieważ jest królowa kielichów, tak jak tutaj, tak? O czym mówi karta diabła? I to może też tłumaczy, dlaczego tutaj są te blokady, ale dopytamy. O czym mówi karta diabła? O czym mówi karta? O czym mówi karta diabła? O dziewiątce buław. Czyli tak jak mówiłam, jest potencjał, tak, jest chęci, tak, ale przez tą właśnie królową kielichów może być powstrzymywanie tej drogi, tak, chęci nawiązania głębszej relacji. Dlatego są tutaj blokady, tak, toksyczności blokady w tym diable. I dziewiątka buław, taka bym trochę powiedziała, postawa obronna, tak? O czym mówi ta ósemka mieczy? No właśnie, ale jest chęć zwycięstwa. Pomimo, że są blokady, pomimo, że jest troszeczkę jakby tak postawa obronna, to w tej ósemce mieczy jest chęć wejścia i zwycięstwa tej relacji, tak? O czym mówi ta dwójka kielichów?
O królu buław, król buław z królem buław. Czyli jest tutaj ogromny potencjał na realizację tej znajomości. Są uczucia, być może jest też połączenie duchowe w pewnym stopniu. Bardzo duży pociąg i połączenie duchowe może być. Może to być bratnia dusza. I król buław, właśnie duży potencjał seksualny, duży ogień, tak? Ponieważ król buław to jest żywioł ognia, tak? Rycerz mieczy, o czym mówi rycerz mieczy? Pytamy, o czym mówi. Rycerz mieczy. Rycerz mieczy tutaj chciałby wyjść znowu z jakąś propozycją, ponieważ jest giermek buław, ale jest powstrzymywany, ponieważ jest tutaj na chwilę obecną nie ma żadnych działań, jest bieda, jeżeli, że tak powiem, w komunikacji w przełożeniu mamy ósemkę kielichów oraz szóstkę buław, nie wiem, czy widać. Dobrze. Dobra, jeszcze sobie tutaj dopowiem. O czym mówi ta siódemka mieczy? O zawieszeniu, no właśnie. Czyli pomimo, że są tutaj obserwacje, jest takie nieczyste zagrania troszeczkę tej osoby względem Was, to jest ta relacja też zawieszona. Ta osoba prawdopodobnie gdzieś po cichaczu, że tak powiem, obserwuje Was z boku, ponieważ siódemka mieczy to jest też takie trochę okradanie energetyczne, nie mówienie nam o czymś wprost, dlatego, <coughs> przepraszam, jest ta relacja oficjalnie jakby zawieszona, tak? Wewnętrznie zawieszona, ponieważ być może przeraziły troszeczkę tą osobę te uczucia względem Was, pociąg seksualny, tak? Ciepłe uczucia, potencjał, a tutaj jest ktoś trzeci, tak? Dobrze, o czym mówi ta królowa buław? O czym mówi ta królowa buław? Rycerzu buław, no właśnie, czyli że on chce tutaj zawalczyć o tą relację, o potencjał tej relacji. Chciałby się poddać tym emocjom, tym uniesieniom, tak? Dobrze, a o czym mówi ta piątka mieczy? Zapytamy sobie. Piątka mieczy, ósemka kielichów w przełożeniu, trójka kielichów, giermek kielichów i arcykapłanka. No czyli ewidentnie ta osoba postrzega Was w energii arcykapłanki. Chciałaby tutaj spędzać miło z Wami czas, chciałaby z Wami świętować, chciałaby tutaj wyjść z jakąś propozycją, ale tutaj jest nadal niepewność, jeżeli chodzi o przyszłość Waszej relacji, tak? Tutaj jeszcze mamy dziesiątkę kielichów.
Oraz trójkę buław, tak? Czyli chęć, tak jak tutaj była, chyba też była, jest trójka buław, czyli chęć podjęcia się nowej podróży, ale jeszcze takie ostatnie jakby, może nie tyle co ostatnie, co po prostu podrygi, żeby nie wiadomo, czy jest to dobre wyjście, tak? Tutaj też jest dwójka buław, czyli też karta brama, tak? Nie wiem, czy widać, teraz widać, dwójka buław. Tutaj później jest rydwan. Ja bym tutaj obstawiała, tutaj jest trójka mieczy, tak, zranienie, król mieczy, pustelnik i królowa kielichów. Ja bym tutaj obstawiała, że tutaj jest prawdopodobnie relacja, która ma ogromny potencjał, żeby iść dalej, ale ze względu po prostu na to, że ta osoba być może kogoś miała lub ma, po prostu ta relacja jest dla niej na tyle obciążająca, że po prostu ona tutaj nie jest w stanie, że tak powiem, podjąć ani konkretnych kroków, ani konkretnej decyzji, jeżeli chodzi o waszą relację. Pomimo uczuć, tak? Ponieważ tu jest i dziesiątka kielichów, i dwójka kielichów, i karta słońca, tak? Dużo buław, tak? Tutaj jeszcze ten diabeł też mówi o pociągu seksualnym, o bardzo dużym takim, no, zniewalającym uczuciu, tak? Więc tutaj bym obstawiała, że scenariusze są dwa. Jako tako jest ta relacja też na chwilę obecną zawieszona, tak? Dobrze, tak to wygląda na chwilę obecną. Wyciągniemy sobie jeszcze teraz karty, jakie ta osoba ma w stosunku do Was na tą chwilę emocje. Okay. Dobra. Zobaczmy sobie karty. Poproszę o przekaz, jakie osoby mnie słuchające i oglądające, jakie osoby trzecie mają względem nich uczucia i emocje. Osoby trzecie. Jakie uczucia i emocje. Dobrze. Okej. Dobrze.
No, czyli tutaj bym powiedziała, że bardzo pozytywnie, ponieważ są to osoby jako, że w miarę możliwości spokojne, jeżeli chodzi o Waszą znajomość, są jak najbardziej otwarte, pełne nadziei, dumne w pewnym stopniu, że udało im się poznać taką fajną osobę w swoim życiu, tak? I prawdopodobnie planuje być może dla niektórych osób, tak, przejście na wyższy poziom tej relacji. Znudzony, prawdopodobnie tutaj jest chęć podjęcia jakichkolwiek działań, decyzji, ale ze względu na to, że sytuacja na chwilę obecną może jest jaka jest odnośnie tej relacji z osobą trzecią, no po prostu ta osoba jest znudzona i nie potrafi nic więcej z tym zrobić, tak? Zainspirowany tutaj na pewno chodzi o połączenie duchowe i uczucia. Zniechęcony, być może może być zniechęcony postawą, jaką być może wy jako osoby trzecie przyjęliście na chwilę obecną, tak? Być może nie ma pomiędzy wami kontaktu i być może powoduje to też smutek tej osobie, tak? Dlatego tutaj mówię, tu jest też czytanie kolektywne, każda sytuacja jest indywidualna, dlatego nie można się tutaj stricte kierować, że wszystkie czytania będą pasować do jednego przypadku, ponieważ na pewno tak nie będzie. Tylko każdy przypadek jest indywidualny. Dobrze. Jakie rady dla osób niesłuchających, jeżeli chodzi o ich relacje z osobami trzecimi? Osoby, o których myślą lub są w związkach. Jakie relacje? Jakie porady odnośnie tych relacji? Odnośnie tych osób. Dobrze. Okej, pofrunąć. Porządki, ożywienie, równowaga, dom w odwrocie i ekwilibrystka. No tutaj powiedziałabym, że tutaj raczej chodzi o poddanie się pewnym pozytywnym emocjom, tak? Jeżeli te relacje są w pewien sposób dla nas satysfakcjonujące, to po prostu poddać się temu strumieniowi, tak? Kolejne porządki. Tutaj jeżeli chodzi o wyznaczanie zdrowych granic, to jak najbardziej to jest karta przewodnia. Ożywienie. Tutaj, gdy pewne decyzje zapewne zostaną dokonane, to zapewne będzie to o wiele lepsze zarówno jak i w strefie porozumienia, jak i w strefie samego związku. Równowaga, no tak jak tutaj wspominałam, tak, że po prostu nie dać sobie wchodzić na głowę, jeżeli chodzi o pewne rzeczy. Dom w odwrocie, no tutaj może czasami dochodzić do tego typu rzeczy, że po prostu może fundamenty, jakie kiedyś tworzyliśmy z osobami trzecimi, być może nie są już fundamentami godnymi w pełni naszej uwadze, tak? Dlatego tutaj być może Wszechświat podpowiada nam, że po prostu Powinniśmy być może dać szansę komuś innemu, tak? I ekwilibrystka w odwrocie, no tutaj najbardziej nie pozostanie, ponieważ ekwilibrystka to jest typowa karta singielki. Być może tutaj nie chodzi o całkowitą samotność, tylko o danie szansy być może osobie z naszego otoczenia, tak? Być może jest to ktoś, o kim nie wiemy, że ta osoba paja do nas jakimiś głębokimi uczuciami i może warto by było zwrócić na nią uwagę lub dać jej szansę. To jeszcze sprawdzimy anielskie. Proszę o rady dla osób mnie oglądających, jak mam postępować z osobami trzecimi ważnymi w ich życiu. Poproszę o rady dla osób mnie oglądających. Dobrze, odpuść. Poproś innych o wsparcie, nie z wykrzyknikiem. W ciągu kilku miesięcy bądź pozytywny. Czyli być może, jeżeli jest to jakaś trudna sytuacja nie do przeskoczenia, być może mamy zwrócić się do osób trzecich o pomoc, tak? Nie z wykrzyknikiem, być może, tak jak mówiłam, nie dokonywać jakichś ostrych, świadomych, nie do końca świadomych, przepraszam, decyzji, tylko po prostu skupić się na wnioskach, tak? W przeciągu kilku miesięcy, czyli tutaj raczej sytuacja będzie klarowna, jeżeli chodzi o określenie się pewnych osób w tej sytuacji. Bądź pozytywny, <coughs> przepraszam. <coughs> No tutaj najbardziej sytuacja powinna się wyklarować na korzyść naszą lub na korzyść tej osoby. Być może będzie to sytuacja, w której ta osoba będzie musiała podjąć decyzję, tak jak tam wychodziło właśnie, że prawdopodobnie jest to relacja trójkowa i być może ta osoba podejmie rozwiązanie, które będzie korzystne dla nas w jednej lub obu płaszczyznach, tak? Dobrze, ja dziękuję serdecznie za uwagę. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam serdecznie do kontaktu, do subskrypcji, do polubiania filmików, jeżeli się podobało, oraz do konsultacji prywatnych. Pod filmikiem załączam swój link do strony internetowej na Facebooku. Można pisać, jeżeli ktoś jest zainteresowany, czytaniem prywatnym. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.